Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku naszego e, komiksowego cyklu e, z Królestwa Ojców Nerdów. Dzisiaj znowu jesteśmy we dwójkę.
Filip.
I tata nerd Dziku. Słuchajcie, dzisiaj na tapet e, Filip bierze bardzo słynną historię o kocie, który bardzo lubi lasagne. Mianowicie jest to Garfield.
Garfield.
Garfield przyjechał do nas dzięki, dzięki wydawnictwu Egmont, Klub Świata Komiksu, za co serdecznie dziękujemy, ale ja teraz oddaję już głos Filipowi, wypytam go o kilka rzeczy, bo zaczytywał się w Garfieldzie, e, mianowicie w tłustym kocim trójpaku tom ósmy, który jest do e, zdobycia w książkach, księgarniach e, w całej Polsce.
Ksią- książnicy, w Książnicy Pomorskiej jest dostępny Garfield.
Oczywiście w dobrych... Tak, tutaj naszej szczecińskiej można też wypożyczyć, także szukajcie też w dobrych bibliotekach w działach komiksowych. Ale do rzeczy. Filip, e, Garfield, tłusty koci trójpak. Co to jest takiego dziwnego? Bo jak widzicie, są, e, tutaj grzbiet jest trójkolorowy. Dlaczego to jest koci trójpak? Co to jest?
Je, jest to koci, koci trójpak, dlatego, dlaczego, dlatego że są tam zamieszczone trzy, trzy książki o Garfieldzie.
Mhm.
Na początku Garfield na wagę, potem Garfield spiera podbródki, a na koniec Garfield bierze lanie.
Tak. Tak, to jest kolekcja komiksowych pasków zebranych właśnie w takim kolorowym wydaniu.
Tak. I dlatego tu jest właśnie kolorowe z boku.
Mhm. Za tłumaczenie jest odpowiedzialny, czytam, Piotr Cholewa. Garfield zmieniał się trochę na przestrzeni lat, ale jedno pozostało niezmienne. Jego gigantyczny apetyt na jedzenie i poczucie humoru. I dochodzimy teraz do podstawowej kwestii. Filip, co Ci się podobało w Garfieldzie, w Kocim Trójpaku?
W Garfieldzie właśnie już to wymieniłeś. Pod, podobało mi się, że jest bardzo dużo humorów.
Mhm.
Śmieszne. No i można też y, ten humor jakby zwiększyć dzięki temu, że on właśnie je dużo jedzenia.
A, czyli ten humor jest powiązany z jedzeniem.
No tak, tak, można powiedzieć.
Okej. Powiedz mi, jak Ci się to czytało?
Czytało mi się bardzo fajnie. Na, na początku każdego niektóre, niektórych historyjek jest, że na początku wszystko ok, ok, a potem wychodzi jakiś śmieszny wątek, że na przykład tort jest gigantyczny, a mówi, że to zwykły tort.
Mhm. Okej. Czyli większość, większość historii yy, kręci się wokół jedzenia. O, jak tutaj macie, yy, Garfield prosi swojego, jak się nazywa jego opiekun?
John. John Arbuckle.
Johna, yy, o jedzenie. John Arbuckle. A kto jeszcze występuje w historiach o G- G- Garfieldzie?
Występuje inny pupil John, Johna, pies Odie. On jest głupi. Tak, jest taki niemądry.
No, chyba lepiej powiedzieć niemądry.
No, niemądry, tak.
No.
Oglądałam też serial na Netflixie właśnie o Garfieldzie i tam w jednym odcinku naukowiec mierzył stopień inteligen- y, jaką ma inteligencję Odi i wyszło zerową.
Mhm. Mhm. No, ale ja widziałem w wielu historiach, że Garfield i Odie wbrew pozorom często ze sobą współpracują, żeby e, różne problemy m, rozwiązać.
Tak, tak, tak.
E, tutaj jak macie na przykład w, w tomie Garfield bierze lanie, dziesięć powodów, dla których lepiej mieć w domu kota i psa. I takie dziesięć, a nie psa, a takie dziesięć przykazań dlaczego?
A nie psa.
Dlaczego? Ja może mm, e, przeczytam kilka. E, nie trzeba uszczelniać domu przed śliną. No kot nie będzie lizał jak pies, prawda?
No tak, można powiedzieć.
E, co tu jeszcze? Dzięki kotu twoje podwórze jest wolne od, od natrętnych ptaszków. No przegania, ale Garfield chyba mm, dobrze żyje z ptaszkami.
Tak.
No i pod, podstawowe Garfield, Odie i sprawa jest jasna.
Nie no, to że...
Czyli Garfield stawia e, siebie przed Odim.
No. Tak, tak. Tak, często robi mu kawały, jest dla niego niemiły.
E, ale jest dla niego niemiły.
Tak.
E, a powiedz mi, e, jeśli chodzi o zrozumienie dla takich chłopców i dziewczynek w twoim wieku, czyli tak osiem, dziewięć, dziesięć lat, jak się, czy dowcipy są zrozumiałe?
No. Tak, zrozumiałe są, bardzo zrozumiałe.
Mhm. A czyta, czyli język, język jest prosty, też bardzo łatwo się to czyta.
Tak, tak.
Jak widzicie, tu odwieczne przygody Garfielda z jedzeniem.
Tak. Często, często występuje na, na płocie. I nawet jeden historyjka była, że wraca do domu i go bolą palce i mówi: ostatni raz y, pozwoliłem agentowi zorganizować występ na ogrodzeniu siatki.
Mhm. Ja, ja to tak przeglądam i zobaczcie, te historyjki są bardzo krótkie, e, raptem trzy, czterostronicowe, e, aczkolwiek tu Filip mi wspominał też przed nagraniem, że są e, takie jednostronicowe.
Tak, y, tak, tak, y, so, są. Co, co kilka stron są takie stronicowe.
Tak.
I przed każdymi stronicowymi na górze jest rysunek, gdzie zawsze gdzieś jest ukryte słowo Garfield.
No.
Tu właśnie widzicie, jest ym, rysunki prehistoryczne, jest Garfield.
A. A, no rzeczywiście. Dobrze. E, już wiem, dlaczego Ci się podoba Garfield. Pełno humoru, pełno humoru związanego z jedzeniem, z przygodami z Odim e, i z Johnem.
Tak.
E, czy jest coś, e, co nie do końca Ci pasowało w Garfieldzie?
Nie, wszystko mi, pas, wszystko mi pasowało, aczkolwiek mogłem czegoś nie zauważyć, yy, ale tak jak mówię, właśnie wszystko mi pasowało.
Mhm.
Nie mam żadnych minusów.
Mm, ale... E, myślisz, że warto wracać do Garfielda, nawet jak się pierwszy raz przeczytało?
Tak, warto wracać.
Dlaczego?
Bo y, ja, ja nawet czasami, że sobie czytam i nam są nawet śmieszne rzeczy, nawet jak już się pamięta je.
Czyli wyłapujesz sobie takie konkretne dowcipy, konkretne sytuacje.
Tak. No. Tak, tak.
Okej, super. To co? E, Polecamy Garfielda.
Tak, bardzo polecamy.
Bardzo polecamy Garfielda. Zapoznajcie się z Kocim Trójpakiem, tom ósmy.
Tłusty.
Kocim trójpakiem.
Tłustym, właśnie. Ale co, chyba warto wcześniejsze też yy, kocie trójpaki szukać.
Tak, nabyć, chociaż, chociaż to się yy, nie wiąże.
A, no właśnie, bo te historie się nie wiążą.
Chyba nie wiąże. No właśnie, nie, nie, nie.
Czyli niezależnie jak kupicie sobie trzeci trójpak, czwarty, a potem ósmy, te, to są osobne historyjki, to nie jest e, nic powiązanego ze sobą. Super, to co? Słuchajcie, serdecznie polecamy Garfield koci, tłusty koci trójpak.
Trójpak.
Ja ciągle zapominam o tym. E, Ja ze swojej strony jako tata mogę powiedzieć, że Filipa często łapałem na tym, jak się zaczytywał na Garfieldzie. W Garfieldzie w, w każdym momencie na łóżku, w przerwach, w lekcjach, także widać, że pochłonęła go ta lektura. No Garfielda też oglądamy w formie kreskówek i nie starzeje się.
Tak, właśnie obejrzałem i już nie wiem, co oglądać.
No właśnie, będziemy czekać na kolejne sezony.
Obejrzałem kolejny.
Słuchajcie, bardzo dziękujemy jeszcze raz Egmontowi, Klub Świata Komiksu za dostarczenie nam tego egzemplarza do recenzji. Zabawa była świetna. Jak widać, Filip ciągle wraca do tego Garfielda. Także co, do następnego, żegnamy się, trzymajcie, cześć!